Gdzie jest Rebeka? Tutaj. No dobrze, teraz zamierzam biec. A nie bijcie mnie. A nie, ja nie chcę umierać. Okej, udało się. Jak widzicie, to wcale nie jest takie trudne. Weźmy wódkę na odwagę. I powalacz też. Na szczęście te wieżyczki nie strzelają przez ściany. Dobra wiadomość. O nie, nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nie trafiajcie, nie trafiajcie, proszę. Chować się. Czemu się nie schowacie? Właśnie tak. Fiu. Dobra. Udało się. Jeszcze tylko 3 osoby. A może lepiej zapiszę? Nie, nie, nie chcę wczytać. Chcę zapisać. A nie, nie, nie bijcie. Jestem pokojowo nastawiony. Tak, schowajcie się, najlepsza opcja dla mnie. Fiu, poszło lepiej niż myślałem. Ach, no dobra, jestem już spokojniejszym człowiekiem w tej chwili. <laughs> Nie, nie, proszę was, co wy robicie? Super, ta drużyna sama siebie wybija. No cóż. Takie są uroki trzymania wszystkich na nastawieniu agresywnym. Niestety. To są uroki. Mhm. Dobra, skorzystam z tego zestawu pierwszej pomocy. A, okej, niech będzie, niech będzie, niech będzie. Czemu nie? Zasłużyła sobie na to. Okej, kto miał antidotum? Ty miałeś. Ty miałeś tego antykreta. To Mandy, tak? Mandy jest zatruta? Okej. Mandy! Pozwól sobie wstrzyknąć zieloną petardę.
Okej. Kontynuujmy. Kontynuujmy zwiedzanie tego kompleksu Preorii. I kolejne drzwi zamknięte, których na pewno nie otworzę, ponieważ... O rany, kolejna wieżyczka. Super. Super. Która zabiła karaluchy dla mnie. O, to już coś. Ale nie chcę, żeby mnie zabijała. No na szczęście jako tako da się wyminąć. Na razie. Nie strzelaj przeze mnie. O rany, zranienie. Niedobrze. Sprawna lewa noga. Bomba. Na szczęście mam zszywacza z umiejętnością lekarza. Zatem powinno to zadziałać. Okej. Tu chyba będzie jeszcze więcej karaluchów. Wow, skąd on się wziął? Skąd on się wziął? Stałem tutaj, nie wiem. Czy radskorpiony nagle nauczyły się... Ech, dobra. Najwidoczniej potrafił się skradać. No nic. Odzyskaliśmy drugą baterię. To już coś. Jestem okaleczony przy okazji. To już mniej dobra wiadomość. Dobra, zszywacz, nie stój tak jak ostatni głupol. Skorzystajmy pierwszy raz z umiejętności lekarskich. Musimy mieć torbę lekarską. Lekarz. Mamy wysokiego lekarza. Znaczy wysoki poziom tej umiejętności. I leczymy. Tada! I Rebeka nie jest już zraniona. Okej, ten mały trzyosobowy oddział. Nie, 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 nie chcę strzelania komuś przez... Dobra, cofajcie się. Czemu strzeliłaś? Czemu strzeliłaś jej w plecy? Owoc. Bierzemy owoc. I cuchnące mięso też. Może zgłodnieje. Wiecie, jako mieszkaniec pustkowi nie jestem wybredny.
Jeszcze raz. Jej. Okej, to już się zaczyna robić niemiłe. Mandy, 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 Mandy. Zadyszka u skorpiona, dobra. Jeszcze raz. Aaaa, znowu zatrucie. Jak ja tego nie lubię. Jak ja tego nie lubię. Dobra, nie będę szafować tymi antidotami, ponieważ nie wiem, no ile, czy znajdę jakiś nowy, czy nie. Okej. Mały progres, idziemy naprzód. Zawsze coś. O, to mnie wystraszyło. To był tylko dźwięk otwieranych drzwi. No dobra, do tamtych drzwi potrzebujemy karty. No cóż, gdzie ja znajdę kartę? Mhm. Tia. Uciekaj. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. I tu też uciekaj, bo zaczną ci strzelać. I karaluchy udają, że nas nie widzą. No dobra, mogą nas wyczuwać tymi swoimi czułkami, czy... O, ran, nie to. Jeszcze raz. Szywacz, do boju! Masz szansę wykazać się i... No dobra, nie wykazałeś się. Zostałeś zatruty. Nie. Miał szansę odkupić winy jako kiepski członek zespołu, ale nie. Mamy deko nić. Cokolwiek to jest. Nie, to chyba broń. Tak, broń walki wręcz. Też także 411, zobaczmy. O, obciążone rękawice tyle samo. To niezbyt się opłaca używać broni do walki wręcz. Wow, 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 wow. Nie, nie chcę tego. Od razu wieżyczka. No, to by było niemiłe spotkanie.
Okej. Ha, lodówki. I terminal. Dobra, teraz zaczyna się zabawa. Prawdziwa zabawa, ponieważ nie mam nikogo z nauką. No tak. Oczywiście, nie mam nikogo z nauką. Zapisz grę. A w każdym razie postaram się jakoś użyć tego komputera. Chyba. Mam nadzieję, że nauka nie będzie potrzebna. Chyba tylko jest tylko jeden moment w grze, w którym